W poprzednim odcinku cofnąłem się do przeszłości Dead by Daylight i przedstawiłem wam, co zostało dodane do gry bardzo dawno temu. Teraz postanowiłem pójść jeszcze krok dalej i zrobiłem listę 6 rzeczy, które miały zostać dodane do gry, ale tak się nie stało. Cześć, jestem aVe_Rogal i zapraszam was do oglądania. Także zaczynamy od miejsca szóstego, na którym znajduje się niewydana mapa. 8 marca 2022 roku na kanale Dead by Daylight został opublikowany trailer przedstawiający nowy chapter Sadako Rising, w którym został nam przedstawiony nowy ocalały oraz killer. Co ciekawe, trailer rozgrywał się w miejscu, którego nie ma w DBD, co oczywiście wskazywało na nową mapę, która, jak wiemy, nigdy nie została wypuszczona na live serwery. Kolejną rzeczą z tego traileru, która wskazuje na to, że takowa mapa miałaby zostać dodana do gry, jest występująca w tle szafka, a jak wiadomo, dosłownie taki sam model mamy już w grze. Pytanie brzmi, dlaczego deweloperzy zrezygnowali z nowej mapy? Macie jakieś pomysły? Przechodzimy do miejsca piątego, na którym znajduje się VR. Tak, nie przesłyszeliście się. Behavior miało zamiar kiedyś wprowadzić do gry model VR. Jest to informacja potwierdzona przez samych deweloperów na streamie, który odbył się aż 6 lat temu. Co ciekawe, powiedzieli oni wtedy, że mają w planach w jakiś sposób zaimplementować to do gry, ale jak wiemy, na dzień dzisiejszy nic takiego finalnie nie zostało dodane. Sami posłuchajcie.
Basement. We even tried out some early iterations on VR, which is something that's cool and we'd love to be able to return to at some point.
I naprawdę szkoda, że Behavior nie popchnęło tego pomysłu dalej, bo mógłby on sprowadzić Dead by Daylight ponownie na ścieżkę gry typowo horrorowej, bo chyba wszyscy zgodzą się, że jedyną rzeczą, którą boimy się teraz grając ocalałym, to czy przypadkowo killer nie ma Noeda. Na miejscu czwartym umieściłem YouTube'owe koszulki. Jak na pewno wiecie, w roku 2017 do gry zostały dodane koszulki Twitcha, Domek oraz Dwighta, które zostały rozdane streamerom. Co ciekawe, deweloperzy mieli w planach dodać do gry również koszulki dla YouTube'owych content creatorów. A więc pytacie, co poszło nie tak? Niestety, pomimo dużych chęci twórców gry, YouTube nie był zainteresowany taką współpracą i najprawdopodobniej już nigdy nie zobaczymy tych koszulek w grze.
Was it. Someone asked about the YouTube shirt. It is a dead project.
Yeah, the YouTube shirt is something we really wanted, but YouTube replied to us saying, nope, we're not interested in that kind of thing, which is absolutely fine. It's their right. They can do whatever they want with their brand.
Przejdźmy do miejsca trzeciego, na którym umieściłem kroki ocalałych. Wiem, że brzmi to dziwnie, ale dajcie mi wytłumaczyć. Teraz w Dead by Daylight killer ma sporo opcji, aby śledzić, gdzie znajdują się ocalali. Mówiąc to, mam na myśli nietrafione testy umiejętności, czy na przykład fast vaulty. W bardzo wczesnej wersji gry, gdy deweloperzy dopiero tworzyli jej podstawy, killerzy widzieli lokalizację ocalałych za każdym razem, gdy zaczęli oni sprintować.
This was the first definition of being able to see where the survivors ran. So it was actually, at the time, it was a 100% accurate location of where they were. He got 100% location of where you were. So if you were running on the other side of a wall, he knew exactly where we were.
I szczerze bardzo cieszę się, że nie zostało to dodane do finalnej wersji gry, no bo przykładowo weźmy sobie taki chase, przecież z racji tego, że przez 99% Chase'u sprintujemy, mindgamy po stronie killerów byłyby o wiele łatwiejsze. Na miejscu drugim znajduje się parkour. W bardzo wczesnym prototypie Dead by Daylight gra miała być o wiele dynamiczniejsza. Z tego właśnie powodu deweloperzy postanowili dodać do gry system parkouru. Jak widać na wycinku, który pochodzi z oficjalnego streama, system ten bardzo urozmaicał chase'y, bo wprowadził nie tylko mechanikę wspinania się, ale i również przeskakiwania z jednej struktury na drugą. Niestety pomysł ten został kompletnie porzucony, a to najprawdopodobniej dlatego, że był on strasznie trudny do zaprogramowania, a szkoda, bo kompletnie mógłby odmienić rozgrywkę. I tak oto doszliśmy do miejsca pierwszego, na którym znajduje się zmiana rasowa. Jeżeli oglądacie ten odcinek, jestem pewien, że widzieliście pierwszy oficjalny trailer Dead by Daylight. Ale czy zauważyliście w nim coś dziwnego? Jeżeli nie, już odpowiadam. Meg Thomas w obecnej wersji gry jest biała, w trailerze zaś jest ukazana jako postać czarnoskóra. To samo tyczy się Claudette, która teraz jest czarnoskóra, a bazowo miała być biała. No ale tak właściwie dlaczego? Odpowiedź jest prostsza niż myślicie, a brzmi ona stereotypy. Wyobraźcie sobie, jak musiałaby się czuć osoba czarnoskóra w momencie, w którym weszłaby do gry, a jedyną postacią czarnoskórą jest babka, której umiejętnością jest szybsze uciekanie oraz ciche przeskakiwanie okien. To samo z drugiej strony. Biała, nieśmiała osoba, która ma nerdowe okulary, a jej głównym zainteresowaniem jest botanika. Dlatego, aby uniknąć kontrowersji, deweloperzy postanowili zmienić te dwie postacie rasami. To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć!